Siemanko wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku z Clasha. Ten odcinek będzie dosyć krótki, szybki i rzeczowy, a mianowicie dzisiaj sobie odpowiemy na pytanie, jak działa Loot Cart. Gdyby ktoś nie wiedział, to to jest ten guziczek tutaj z boku. To jest dokładnie Loot Cart. I teraz tak, przechodząc do rzeczy, jak on działa, bo nie będę Wam zabierał zbytnio czasu. Otóż Loot Cart przekazuje Wam surowce, które grabieżca porzucił podczas ucieczki z Waszej wioski po oddanym przez niego ataku. Tak czysto, przynajmniej teoretycznie tłumaczy to Supercell jako taki podtekst yy, fabularny, coś takiego. Według danych właśnie Supercella jest to zawsze dwadzieścia procent tego, co zostało skradzione z wioski. Czyli dla przykładu, jeżeli grabieżca ukradł Wam sto tysięcy golda, no to w lootkarcie powinno być dwadzieścia tysięcy golda, no bo analogicznie jest to dwadzieścia procent ze stu tysięcy. sto pięćdziesiąt tysięcy eliksiru, no to będzie trzydzieści tysięcy eliksiru w lootkarcie i dajmy na to dziesięć tysięcy dark eliksiru, to będzie dwa tysiące dark eliksiru w lootkarcie. Co warto wiedzieć? Warto wiedzieć, że surowce, które znajdują się w lootkarcie, to nie są stricte surowce tego grabieżcy, tylko dodatkowe wygenerowane przez grę. Czyli ten gracz, który was złupił, on otrzyma swoje zgrabione sto procent surowców, natomiast dwadzieścia procent z tych jakby liczb, które wam ukradł, trafia po prostu dodatkowo w formie takiej, w cudzysłowie, zguby do tegoż właśnie lootcarta. Teraz tak, dodatkowo po trzech dniach nieaktywności na koncie gra będzie opierała pojemność tego lootcarta na podstawie poziomu Town Halla, magazynując w nim surowce wygenerowane na podstawie liczby dni nieaktywności gracza. Nie pytajcie mi się, jak to dokładnie działa, tak to jest wyjaśnione i tak to jest przedstawione. Po prostu co mm, jakiś czas, czyli jakby właśnie codziennie powyżej tych trzech dni nieaktywności, gra Wam przydziela i magazynuje pewną liczbę surowców w tym lootkarcie, dlatego też niektórzy się właśnie dziwią, że wchodząc po kilku tam dniach nieobecności na koncie, nagle mają tyle surowców w lootkarcie. Sami dobrze wiecie, że tam nieraz był milion, dwa, cztery, coś takiego, nie? I teraz jak to jest jakby dalej tłumaczone, bo to też warto dodać. Maksymalny czas generowania tych surowców to jest dziewięćdziesiąt dni. Po tym czasie surowce już nie będą się generowały, no bo osiągną jakby czysto teoretycznie maksymalną wartość tego, co może zmieścić właśnie ten loot cart. Na podstawie tego już potem przelicznika poziomu Town Halla. Tak przynajmniej ja zakładam w domyśle, bo jestem zbyt aktywny, żeby to sprawdzić.
I teraz tak, jeżeli chodzi o maksymalne pojemności loot carta na podstawie poziomu T H, to ja całą tą tabelkę wkleję w opis tego filmu, no bo nie będę tutaj Was zanudzał i tłumaczył dla każdego poziomu T H, ile to jest mniej więcej. Przykładowo Wam tylko podam, że dla takiego T H osiem maksymalny poziom loot carta z uwagi na nieaktywność gracza będzie wynosił aż dziesięć milionów golda lub eliksiru, a w zasadzie golda i eliksiru, oraz sto tysięcy dark eliksiru. To są aż tak duże kwoty. No ale tak jak mówię, no to jest około trzy miesiące, czy nawet ponad trzy miesiące nieaktywności. Dlatego no nie wiem, czy ktoś ma takie konto, może sobie najwyżej sprawdzić i zobaczy, czy faktycznie no jest tyle tych surowców, ile być powinno. Też mówi się o tym, że warto sobie ten loot cart od razu maksymalnie, możliwie jak najszybciej właśnie zebrać, żeby po ponownym, po ponownej jakby grabieży znowu zyskać maksymalnie te dwadzieścia procent jakby tej zguby. Więc wychodziłoby na to, a to też nie jest nigdzie określone, a przyznam się szczerze, nie sprawdzałem tego jakoś super specjalnie, wychodziłoby po prostu na to, że jeżeli powiedzmy po pierwszym ataku ktoś zgubi te dwadzieścia procent i ja tego nie zbiorę, to po każdej kolejnej takiej grabieży ten procent zgubionych surowców będzie po prostu spadał. I powiem szczerze, pokrywałoby się to, bo widzę chociażby po swoim loot karcie, ja teraz tutaj mam około dwieście tysięcy golda i dwieście dwadzieścia tysięcy eliksiru. No fakt, nie mogę już tego zebrać, no bo jak widzicie mam pełne tutaj magazyny surowców. Natomiast ta liczba, ona utrzymuje się mi od około dwóch dni, może nie dokładnie ta sama wartość, ale właśnie okolice dwustu tysięcy, dwustu dwudziestu. Ja staram się co jakiś czas to zbierać, więc po prostu wychodziłoby na to, że faktycznie ten procent, on drastycznie potem maleje, bo akurat jak widzicie jestem w dosyć niskiej lidze, więc dość często ktoś tutaj mnie właśnie najeżdża, no i jakiś tam ten procent, wiadomo, że dwadzieścia procent z takich trzynastu tysięcy to jest dosłownie kilka tysięcy maksymalnie, tak, lub kilkaset nawet tych surowców, więc to nie jest, nie są jakieś wielkie liczby, ale mimo wszystko pokrywa się właśnie to z tą tezą o tych malejących procentach, dlatego warto sobie po prostu jak najszybciej tego loot carta zbierać. Tyle tak naprawdę tej teorii w tym odcinku, bo sami widzicie, no, o tym loot carcie nie ma co się też zbytnio rozgadywać, nie jest to jakieś super ważne, jest to po prostu bardziej taka ciekawostka, ale warto to sobie wyjaśnić, no bo wiele osób nadal po dziś dzień tego nie wiedziało, dlatego właśnie powstał ten materiał, wam przychodzę z rozwiązaniem jakby tej zagadki Mam nadzieję, że się oczywiście taki materiał spodobał. Możecie zostawić lajka jako podziękowanie, komentarz, subskrypcję, co tam chcecie. Nie wnikam, ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych takich szybkich, rzeczowych materiałach z wyjaśnieniem kolejnych zagadek. Oczywiście możecie także pisać, co byście chcieli kolejnego takiego zobaczyć, bo może jest jeszcze coś nierozwiązanego lub coś, o czym nie wiecie i też chcielibyście, żebym się nad tym tematem pokłonił, sprawdził, bardziej go omówił. No i w zasadzie tyle, tak? Widzimy się w kolejnych materiałach. Ja się z Wami żegnam, trzymajcie się, do zobaczenia i na razie.